Dalej?
Smok wawelski. Dawno, dawno temu na szczycie góry zwanej Wawelem w potężnym i warownym zamku mieszkał król Krak. Wokół jego posiadłości osiedlali się ludzie, budowali domy, wytyczali ulice. Tak powstało miasto. Dla bezpieczeństwa otoczone murami obronnymi. Król był władcą mądrym i sprawiedliwym, a jego poddani żyli w spokoju i dobrobycie. Aż do dnia, w którym w grocie znajdującej się u podnóża góry Wawel zamieszkał smok. Jeden z ostatnich, przerażających gadów. Wylądował pewnego poranka na brzegu Wisły. Miał potężne pazury, ostre zębiska, a nosem wypuszczał kłęby dymu. Potrafił też zionąć ogniem. Przede wszystkim jednak niebywały był z niego żarłok. Jadł często i dużo, z łatwością porywając zwierzęta z pastwisk. Poddani króla szybko zaczęli przychodzić do niego na skargę. Mości królu! Płakali. Smok, szkodnik wykrada nam zwierzęta! Co z nami będzie? Kiedy ich zabraknie? Zrób coś! Pozbądź się go, zanim zacznie zagrażać ludziom!
W największym niebezpieczeństwie były młode dziewczyny. To one najczęściej pracowały w polu i wypasały stada na pastwiskach. Nie miały mieczy, jak ich ojcowie czy bracia. Nie potrafiły walczyć ani szybko biegać. Biada nam! Biada! Lamentowały i żaliły się królewskiej córce. Królewna przejęła się ich losem. Dumała nad tym, jak dziewczęta przed smokiem obronić. Wreszcie poprosiła o pomoc swojego tatę, króla. A gdyby tak rycerze, najdzielniejsi wojownicy przybyli na ratunek? Królestwo nasze jest potężne, nie brakuje w nim śmiałych wojowników. Niech zmierzą się ze smokiem, sprawdzą się w boju. Przybyli. Stawili się na królewskie wołanie. Najodważniejsi, najpotężniejsi, przygotowani do walki z potworem. Uzbrojeni w tarcze i miecze, hełmy i zbroje. Zgładzimy smoka! Zamęczymy! Obiecywali. Ale najpierw porządnie się najemy! Napełnili brzuchy, napoili gardła i ruszyli do ataku. Wytoczyła się z góry bestia. Zaryczała. Machnęła ogonem. Postraszyła ogniem. Tyle wystarczyło, żeby rycerze śmiertelnie przestraszyli się. Wszyscy uciekli. Rozpierzchli się na cztery strony świata. Zbyt ociężali, zbyt niemrawi, żeby ją pokonać. A smok tylko warknął, sapnął i wrócił do swojej groty.
Wtedy właśnie przed królewskim, przed królewskim obliczem stanął młody szewczyk. Skuba było mu na imię. Nie miał giermka, konia ani zbroi. Sam jeden ukłonił się przed królem i powiedział: Panie, pozwól mi walczyć ze smokiem. Nie żal ci życia, chłopcze, zmartwił się król Krak. Szkoda mu było niewinnego szewczyka, ale Skuba tak prosił, nalegał i błagał, że król musiał mu ulec. Wieści szybko się rozeszły. Ledwo szep- szewczyk opuścił zamek, a już wszyscy wiedzieli, kim jest śmiałek, gotowy do walki z potworem. Poddani Kraka wyglądali przez okna, a co bardziej odważni wspinali się na dach, żeby zobaczyć dzielnego Skubę, a on maszerował dziarsko przez miasto, jakby nic sobie z tego nie robił, jakby codziennie obiecywał, że zgładzi strasznego smoka. Skuba wrócił do swojego warsztatu i zabrał się do pracy. Zabił barana, wypatroszył go i wypełnił siarką oraz smołą. Potem starannie zaszył zwierzę, żeby wyglądało jak żywe.
Tego nie da się. Nie widać baranka.
Ledwo zapadła noc, szewczyk wymknął się poza miejskie mury z baranem pod pachą. Wąska, wąską ścieżką zszedł pod smoczą jamę. Cicho, jak najciszej, blisko, jak najbliżej ustawił zasadzkę, żeby smok nie musiał długo szukać, żeby od razu schrupał barana. Jeszcze przed śniadaniem.
Zanim potwór otworzył oczy, zanim zdołał się rozbudzić, poczuł zapach smakowitej przekąski. Mm, otworzył paszczę, złapał barana zębiskami i połknął w całości. A na koniec mlasnął, bo tylko zaostrzył sobie apetyt. W tej chwili poczuł, że dzieje się coś niedobrego. Palił go przełyk, żołądek mu ciążył. Zbyt był łacz, łap, łapczywy, zanadto się pospieszył, musiał ugasić pragnienie natychmiast. Poczłapał do rzeki, nachylił nad wodą i zanurzył paszczę w odmętach Wisły. Pił i pił i pił, ale pragnienie nie ustępowało. Pił i pił i pił, a jego brzuch rósł coraz większy i większy. Woda napływała falami, ale smok za nic nie potrafił ugasić rozpalonego żołądka. Wreszcie rozległo się wielkie huk! Z głuchym łoskotem, z głębokim dudnieniem cielsko smoka pękło. Rozpadło się na tysiące kawałków. Hurra! Hurra, hurra! Zawołał król. Szewczyk pokonał straszną bestię! Wiwat! Radowały się damy dworu. Niech żyje Szewczyk! Papo, wezwij tego śmiałka na zamek, poprosiła królewna. Chcę podziękować mu osobiście. I jak to w bajkach bywa, królewna i Skuba ledwo się poznali, od razu się w sobie zakochali. Chodzili potem na długie spacery, najchętniej nad Wisłę, gdzie do niedawna mieszkał potworny smok. Szewczyk zrywał kwiaty, a królewna wiła z nich piękne wianki. I jak wieść głosi, żyli ze sobą długo i szczęśliwie.
Wyjątki.
Już mogę zabrać. Pozdrawiam.
Pomachajcie.
Pozdrawiamy z podziemi.